Elo, elo, mordki, mordeczki, ziomeczki, z tej strony rozbieracz kropka p l. Tak, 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 to jest wasz ulubiony TikTok pod tytułem Fanty ze złomowiskach. A co znów kupiłem ciekawego na złomowiskach? Kupiłem oto takie dwie piły spalinowe, Husqvarna czterdzieści i Jonsereda dwadzieścia czterdzieści pięć Turbo. Te piły dla siebie są braćmi, za chwilę wam pokażę, o co chodzi. Ile zapłaciłem, ile zapłaciłem, zapłaciłem worek pieniędzy. Zapłaciłem za to wszystko sto siedemdziesiąt złotych. Wiem, że chyba przepłaciłem, ale piły mają prowadnicę i mi się spodobały, to tyle zapłaciłem. No i za chwilę zobaczymy, czemu te piły trafiły na złom, co im dolega. Koniec gadania, bierę się za robotę. Przed sprawdzeniem zrobię szybkie oględziny, co można zauważyć, że jakiś tutaj majstr był i coś robił, i robił, i robił, i co zrobił? O, kabelek taki fachowy zrobił, majstrowy, izolacja jest taka sama co na rące, tutaj coś też chyba nitował, czy coś przykręcał. Sznurek nieoryginalny, ale prowadnica Lux i łańcuszek Lux. A Husqvarna jak wygląda? A Husqvarna bardzo mi się podoba, nawet ma osłonę oryginalną i prowadnicę chyba też ma oryginalną, a łańcuszek nie wiem, czy jest oryginalny, czy to jest Husqvarna, czy Oregon. Naprawdę no ładna sztuka. Teraz zobaczymy, co się tutaj dzieje, czy jakiś majstry był, czy nie. O, kurde, nówka sztuka od Niemca, można powiedzieć. E, ten cylinder ładnie tam wygląda. Te piły dla siebie są braćmi, bo jest ten sam cylinder tutaj i tutaj, ten sam filtr powietrza, ten sam gaźnik, te same przełączniki, ten sam korek paliwowy, tylko niektóre elementy się różnią od siebie kolorem i kształtem. Koniec gadania, bierę wachę, leję i targam. O kurwa. Tutaj coś cieknie ostro, ja pierdolę. Cała wacha wypłynęła. Matka boska. Dobra, może odpali. <laughs> O kurde, ona trochę zatarta. Opa. Opa. O kurde. Stwierdzam zgon. Zatartek chuj. Matka boska, ciekawe, czy Husqvarna jest dobra. <laughs> To już lepiej się tu prezentuje, no. Ta Husqvarna ładna jest. Sztuka. Też jebnięta. <laughs> Czasami tak bywa, że można przejebać sto siedemdziesiąt złotych. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!